Witajcie kochani w kolejnym odcinku. Jak wiecie, już jesteśmy w Polsce i chcielibyśmy Wam przy okazji opowiedzieć, pokazać, czym podróżowaliśmy, zanim kupiliśmy naszą przyczepę kempingową.
Mm.
Zapraszamy do oglądania.
Nie, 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 nie.
Jeżeli jesteś nowy, to
Subskrybuj.
i zostaw oczywiście łapkę w górę, jeżeli Ci się podobało.
Jak nie, to też. Albo nie. Albo nic nie zostawi.
Witamy, witamy!
Witamy, witamy.
Jak tam było cofnąć się do przeszłości?
Fajnie powspominać sobie, od czego to się zaczęło. <laughs> Tak naprawdę to się zaczęło właśnie od tego samochodu, którym zaczęliśmy sobie jeździć, podróżować. Ty nie byłaś przekonana do tego, absolutnie. Do tej naszej pierwszej wyprawy, jaką chcieliśmy zrobić. Znaczy ja miałem w głowie, którą wyprawę sobie zrobimy. Mieliśmy jechać tylko sobie spróbować na dwa dni, nie? Pamiętasz?
Pamiętam.
A pojechaliśmy dookoła Polski. <laughs> Wzdłuż granic dookoła Polski całej przejechaliśmy. Wycieczka nasza trwała tydzień czasu zamiast dwóch dni. <laughs> I tam się tak zaczęło w sumie naprawdę, nie?
No.
Spodobało się nam i dzieciom też się spodobało <clears throat> właśnie podróżowanie. Coś innego, coś, coś fajnego. Można było sobie stanąć, gdzie się chciało, zobaczyć, co się chciało, ile chciało, czasu sobie można było spędzić. I tak się zaraziliśmy właśnie tym podróżowaniem sobie, nie?
No.
I sobie podróżujemy, nie?
Tak. I Krzysztof trochę opowo- po, Krzysztof trochę poopowiada ze strony technicznej, bo ja oczywiście na tym się wcale nie znam. Wejdziemy do środka, bo strasznie wieje i boimy się, że nie będzie nas w ogóle słychać. I może przejdziemy na tą część tutaj do przodu, żebyś poopowiadał troszkę.
O, to jest takie... O, psina przyszła.
O, zobacz, kto do nas przyszedł.
Psina przyszła. Psina, z nami będziesz jechała?
Piesiu.
Psina? Abyś pojechała w podróż, co? Po nieznanych terenach.
Pewnie, że tak. Nie?
Powąchała już wszystkie nieznane tereny, nie? Psinka. Dobra, psinka, idź, psinka.
Dobra, nagrywamy teraz YouTube. Też będziesz na YouTubach.
Tak.
Daj głos. Daj głos.
No, daj głos, daj głos.
No daj głos.
Daj, no daj, daj.
No pięknie. No dobra, dobra.
Dobra, psina, idź, bo sierści naniesiesz. Idź, uciekaj.
Dobra, uciekaj.
Uciekaj, wyjdź. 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 Wyjdź.
Dobra, teraz możemy zaczynać.
Tak, teraz możemy zaczynać.
Poopowiadaj, co to jest, co i jak.
Co to jest? To jest podłokietnik. Psina przyszła. Idź. Uciekaj. Tak, to jest podłokietnik.
Mów powoli i głośno.
Powoli i głośno. A więc ten kamper jest na zabudowie Fiata Ducato z dziewięćdziesiątego ósmego roku. Pierwsza jego rejestracja była w Szwecji dziewięćdziesiąty dziewiąty październik. I on ma przejechane teraz w tej chwili dziewięćdziesiąt cztery tysiące kilometrów. My nim zrobiliśmy, my nim zrobiliśmy jakieś pierwszą wyprawę, co zrobiliśmy wokół Polski, wzdłuż granic Polski, zrobiliśmy nim jakieś e, trzy tysiące kilometrów, tak mi się wydaje, jak dobrze pamiętam. Później drugą wyprawę zrobiliśmy do Krakowa, Zakopane i tak dalej, tam, tam na dole byliśmy w Polsce, to zrobiliśmy nim, jechaliśmy nim w sześć osób wtedy, nie?
Mhm. Tak.
I zrobiliśmy nim też jakieś trzy tysiące kilometrów tej z powrotem. Pamiętam, że trasę z Krakowa do domu tutaj do, na, na północ zrobiliśmy w jeden dzień, nie?
Mhm. Mhm.
Ale nie polecam. <laughs> E, silnik tutaj jest jeden dziewięć turbo diesel. E, ma jakieś osiemdziesiąt osiem koni chyba mi się wydaje. Kilka już może zdechło. <laughs> Waży on dwa tysiące siedemset kilo i jest zarejestrowany na sześć osób i ma ładowności jakieś sześćset siedemset kilo mi się wydaje. On trzy dwieście chyba totalnie może ważyć. Nie trzy i pół, tylko trzy dwieście jest zarejestrowany. I jest zarejestrowany normalnie na sześć osób. Ma sześć pasów.
Tak, możemy dodać, że to my go sprowadziliśmy ze Szwecji, więc to jest, przebieg jest jak najbardziej oryginalny, wszystko jest jak najbardziej w takim stanie, jakie było, że to nie jest nic poprzekręcane i tak dalej.
Hmm. No tutaj było tylko jedyne, jedyny mankament tego kampera, dla którego, dlaczego oni go sprzedawali, to on był po włamaniu, ktoś go chciał ukraść i stacyjka była rozerwana i nawet serwisy Fiata w Szwecji nie potrafiły go naprawić. Nikt go nie mógł ogarnąć tego i nie mógł go odpalić. Nie?
I e, dopiero tutaj w Polsce czarodzieje go zrobili i uruchomili. I chodzi normalnie, bez żadnego problemu.
Tak. Lecimy tam?
Lecimy tam. No, a więc tutaj w części mieszkalnej mamy stolik na dzień, a na noc go się go rozkładało. To się wyciągało też tutaj. To się wyciągało. Tamten wałek się brało stamtąd. Ten, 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 ten wałek tutaj się kładło. To się wszystko składało. Stolik na dół się składało i tu było takie duże jedno łóżko. Ale to duże jedno łóżko jak się rozłożyło, to wtedy nie można było iść po piwko do lodówki. I tej szafki nie ma. No troszeczkę tak można było otworzyć sobie, nie? I to było troszkę niepraktyczne dla nas. I dlatego teraz postanowiliśmy, że...
To ja teraz powiem.
Dobra.
I właśnie dlatego jak kupowaliśmy przyczepę kempingową, to chcieliśmy, żeby były osobne łóżka dla dzieci, żeby nie trzeba było tego rozkładać na noc, yy, tylko właśnie, żeby było dwa dla dzieci i osobne dla nas.
Na noc, żeby... No. Bo to było trochę uciążliwe. Za każdym razem wieczorem trzeba było rozkładać to i już tutaj praktycznie nie można było korzystać z tego kampera, bo to było wszystko zablokowane.
Tak, a tutaj my spokojnie sobie spaliśmy. Właściwie to zawsze się dzieliliśmy, że ty spałeś z Nicole, a ja spałam z Emilką, albo ja spałam z Nicole, a ty spałeś z Emilką.
Hmm. One jeszcze małe wtedy były.
Więc one były dużo mniejsze, więc tak się dzieliliśmy. Ale tutaj spokojnie dwie dorosłe osoby się zmieszczą.
Hmm.
Jeszcze możemy powiedzieć, że pod tym tutaj są, możesz pokazać, pod którym są zbiornik na wodę?
Tutaj jest zbiornik na wodę.
Jest duży zbiornik na wodę.
Tutaj jest zbiornik na wodę pod całym siedzeniem. On...
Nie mamy zmierzone ile, ale wydaje nam się, że tam wchodziło.
No ja teraz zmierzyłem, to jakieś wyszło mi sto trzydzieści litrów.
A to jednak sto trzydzieści weszło.
sto trzydzieści litrów wyszło mi, nie dwieście.
Aha. Okej, dobra. Ja...
Tutaj, tutaj nic nie ma, no, nie pamiętam. Tu schowek tylko jest.
Tak. Z części, co ja się mogę wypowiedzieć, tutaj jest lodówka mała.
No.
I właśnie to nam się nie podobało. Jest taka mała lodówka z zamrażarką. I to nam się nie podobało, bo ta lodówka dla naszej rodziny, dwoje dorosłych i dwoje dzieci, była zdecydowanie za mała. Dlatego jak szukaliśmy naszej przyczepy, to chcieliśmy, żeby to było
Mm. Duża lodówka jednak.
duża lodówka, bo jednak no ta jest za mała. Co jeszcze?
No.
Tutaj oczywiście jest kuchenka
Kuchenka wystarczająca, spełnia, spełniała swoją rolę jak najbardziej.
na gaz. Tak.
Bez żadnego problemu działa.
I lecimy tutaj na tyły.
Na tyły. Tutaj mamy ten panel sterujący do trumy tą, nie? I ona nam grzała, było ogrzewanie i wodę mogliśmy sobie grzać, nie? Boiler normalnie na wodę jest gazowy, nie? I to bardzo fajnie działało, nie? Bo mieliśmy ciepłą wodę cały czas sobie, nie? On tam w środku jest. Tam na dole jest ta truma. Cały boiler tam.
Nie wiem, czy będzie widać, ale o, widać.
I też ten cały, cały ten boiler, on tam wystarczająco wody miał na to, żebyśmy się wszyscy mogli spokojnie umyć. Tej trumy właśnie brakuje nam w przyczepie, żeby nagrzało nam wodę, nie? Boilera na wodę, nie? Mamy na gaz, no, na gaz.
Na gaz.
Mamy tylko grzanie na gaz.
Bo my mamy tylko na... Bo my mamy tylko grzanie, ale nie mamy ciepłej wody na gaz i tego nam brakuje.
No, to nie dopatrzyliśmy tego troszkę.
Niestety.
Ale następnym razem to jest...
Będziemy mądrzejsi.
Tak, dokładnie. I tutaj jest toaleta.
Tak, mamy tutaj toaletę, która też była fajnym rozwiązaniem, że osobno jest prysznic i osobno jest e, toaleta ze zlewem, że to nie jest, że prysznic jest tam u góry, tylko że jest po prostu osobno to. Wszystko oczywiście działające.
Mm.
To, co jest fajne, ja mogę też powiedzieć, bo my w naszej przyczepie mamy prysznic na taką kotarkę, że w, w suficie jest takie, że się zasłania tą całą kotarkę i jednak te boki nie są takie, właśnie są drewniane i pewnie ta osłonka tam jest dookoła u nas w przyczepie, żeby nie zamokły, żeby nie przeciekało nic.
Plastikowe, tylko drewniane takie, nie?
A tutaj jest fajnie, że to jest taka właśnie takie drzwi i można się myć bez żadnej kotary, która się później przykleja, tylko właśnie swobodnie można się myć.
Mm.
Coś jeszcze?
E, coś jeszcze. Tam są dwa zbiorniki na szarą wodę. Masz pod samochodem z tyłu, na tylnej części, pod belką, pod hakiem. Wąhak jeszcze ma też, można sobie kampera doczepić i przyczepę kempingową i ciągnąć go tak normalnie, legalnie, bo tysiąc pięćset kilo może ciągnąć. Nie wiem, czy by dał radę, ale w papierach może. To tam jest na szarą wodę jakieś sześćdziesiąt siedemdziesiąt litrów i tu jest zbiornik pod spodem jeszcze na, na tą szarą wodę do zlewu, nie? I są dwa, dwa osobne zlewy szarej wody. No i tyle.
Będzie pan płakał, jak będzie pan sprzedawał?
Nie.
O, ja stacyjkę znalazłem.
Ty, to było od niego jeszcze przecież, nie?
No i nie wiem.
Jo. Bo Tomek miał nakupywane wtedy te dwie stacyjki.
Może. A to on pali na tej?
Nie wiem właśnie. Bo tamte żeśmy założyli, na tamte żeśmy próbowali.
Co możesz dać mu, nie?
Bo tu są dwa kluczyki, nie?
Mhm.
Dwa pasują.
No tu też są dwa, nie?
Tylko że jeden pasuje.
No, no. Dobra.